Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w F E A R. Zbliżamy się już powoli ku nieuchronnemu końcowi. W takim razie tutaj jeszcze poprowadzimy sobie rozgrywkę dalej. I możemy zejść na dół, możemy, ale ja bym wolał zeskoczyć na dół po tych rurach. Oh yeah, bo to bardziej epickie jest. Dobra, znowu w dół. Pięknie. Tak, i tędy byśmy chyba wyszli. Cudownie, uda mi się wtedy po tych rurach przeskoczyć. Mamy kolejny buff do naszej jakby, jakże epickiej umiejętności skracania sobie, znaczy przyspieszania. Okej, mamy kolejną apteczkę. Uuu, więcej amunicji do kołkownicy, jak najbardziej się przyda. Tego, temu kolesiowi podziękujemy. Tamtemu też. Znaczy jak to jest w cholerę celna broń. Czy ty uciekłeś? Czy mi się wyda... Czy spadłeś? Dwa strzały po gościu. <laughs> Rewelacja. Naprawdę, uwielbiam tą broń. Po prostu kozacka. To była chyba z druga z tych najsilniejszych broni na multi. Taki niby granatnik to jest. Dobra, zejdziemy sobie tutaj. Cóż, jeszcze jacyś niemilcy na nas czekają? Chyba nie. No, tu mamy karabin, który nas nie interesuje aktualnie. Strzelba by się przydała tam pod koniec gry, ale zamiast strzelby może być też równie dobrze kołkownica z dużą ilością amunicji. Pamiętam mniej więcej, co mnie czeka na końcu. Zobaczmy, co oni mieli tutaj. Karabin, karabin, też nic ciekawego. Zejdziemy sobie w takim razie niżej. I powinniśmy znaleźć gdzieś miejsce do odpalenia tego shitu. Jest. Świetnie, jeden. Ktoś jest? Nie. I drugie. Teraz powinny drzwi działać. No i zobaczymy, co tak naprawdę planuje ojciec tej dziewczyny. Okej, są drzwi, zapewne tędy będziemy mogli wejść. Jakieś potężne generatory i cały kompleks. Ciekawe, do czego to służy. Oczywiście przekonamy się o tym. Możemy tu wejść? No nie bądź taka, gro. Bez jaj. Chyba odpaliłem wszystko w takim razie. Prawda? A opcje... Mapa... Czekajcie, zobaczymy jeszcze raz. Czy tam w końcu odpaliłem wszystko, czy nie wszystko? Wydaje mi się, że wszystko zostało odpalone już. No, tutaj działa. A, tutaj jest zejście. Tego nie uruchomiłem. No to nieźle bym strzelił teraz.
Chyba że coś tu trzeba zrobić innego. Okej. Chyba łapię, dobra. Teraz na speedzie. Na tą stronę. Pewnie tutaj będzie trzeba coś zrobić. Właśnie. To się dostać. I co? I coś mi to daje? Tak naprawdę? Czy nie? Maksimum zdrowia, pięknie. Maksimum też granatów, nic więcej nie potrzebuję. I dokąd dojdziemy w takim razie? Hmm. Diabły wiedzą, dokąd dojdziemy. Więc może mam to kliknąć? Nie, co ja mam tu zrobić, gro? Hmm. Czy co, nie mam pojęcia, na razie zejdziemy jeszcze sobie. I zobaczymy ten laptop. Bo na bank coś tutaj... A, okej, widzę już. Spoko, łapię.
I figured out what a synchronicity event is. There was an incident where they lost control of Fettel. He just suddenly started freaking out. He was only about ten years old at the time, but I guess he killed a few people. In the investigation, they discovered that
There had been a telepathic link between Fettel and Alma, even though she was in a coma. They concluded that she was influencing him.
Spowolnione, spowolnione tempo mówienia. No okej, teraz powinniśmy zdążyć. Hmm? Co mi to dało? Okej, przyznaję, że nie łapię. A, wiem, bo to blokowało. Dobra. Teraz jestem głupi. Totalnie. W ogóle chyba tego nie trzeba, nie trzeba było robić na sprincie, takim jak ja to zrobiłem. Bo to nie... Pff, to ramię nie mogło się sobie po prostu znaleźć, dro- przepchnąć tamtej rzeczy. No teraz powinno działać. Prawda? Właśnie. Pięknie. I wszystko działa ponownie. Dobra, to możemy wracać już do głównego holu. I tym razem drzwi powinny być otwarte.
A jesteśmy już naprawdę blisko. Tak blisko osiągnięcia celu. No tutaj sobie zapiszę grę. Checkpoint i mój zapis. What the fuck? Dobra, na tym speedzie to już się pokonam bez problemu. Pięknie. Oh. Kolejni irytujący przeciwnicy. Tych też nie lubię akurat. No i tu już chyba powinna być ostatnia rzecz do odpalenia. Teraz trzeba chyba, chyba e, przekierować moc do drzwi i będzie można je otworzyć. <laughs> Sorki. Otworzyć. No tutaj przynajmniej wszystko działa już. Możemy tu wejść? Nie, nie możemy. Ale tam była jakaś kryte pomieszczenie. Zobaczymy. Wejdziemy sobie, bo widziałem kamizelkę kevlarową, na której by mi teraz zależało. Mam tylko trzydzieści trzy pancerza. Świetnie. Hmm. Mamy wyrzutnię rakiet, która aktualnie nie jest mi potrzebna jakoś specjalnie, to nie będziemy jej zabierać. I wracam na ten korytarz. Bo tak, mam tutaj to... Wiecie co? Nie, weźmiemy ją, bo railguna mamy tylko dwa pociski, nie zauważyłem tego. Mogłem sprawdzić troszkę wcześniej, przepraszam was za to. Ten powrót. O właśnie, bierzemy w ten sposób. I naprawdę fajny teraz uzbrojenie. Railgun przestaje być już taki skuteczny, jak trzeba dwa pociski na przeciwnika wpakować, a ci lepsi już żołnierze lepiej opancerzeni mają niestety dużą wytrzymałość. Okej. A dokąd zaszedłem tak w ogóle? Donikąd. Gdzie mam iść? Lol. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Okej, chyba że z tymi beczkami trzeba było zjechać na dół. Kolejne domyślanie się teraz przeze mnie. Sprawdźmy jeszcze raz. O, tak, oczywiście, że z tymi beczkami trzeba było zjechać na dół. Sorry ludzie, po raz drugi w tym samym pomiesz- no, z tym samym pomieszczeniem.
Tylko zapiszę sobie grę przed oczywiście wejściem do czegoś takiego, bo zaraz zostanę zgniecony w brutalny sposób. Tym bardziej, że to się chyba są jakieś wybuchowe, albo przynajmniej nieprzyjemne dla zdrowia i środowiska wszechobecnego rzeczy. Tutaj może nie, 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 teraz. Świetnie. Oh yeah. Dobra. Zeszliśmy na dół. I co nas czeka? Kolejna fala przeciwników, kolejne demony do zabicia. Nie, to nie Doom. A, szczegóły. Demon demonowi równy. Mm, teraz powinniśmy odpalić wszystkie rzeczy. Świetnie. Oni odcięli zasilanie, a my je sobie podłączymy. Teraz patrzmy na drugą stronę przejść jakoś. Cudownie. Nie wiem, czy tędy, czy bodajże tędy. Wow, dobra. Zaczynam się gubić już w tych wszelkich klaustrofobicznych labiryntach.
You have two new messages. First message from Genevieve Aristide. Harlan, it's Genevieve. Listen, I understand your feelings, I really do. But this is no time for sentimentality. If Origin is uncovered, every single one of us will burn for it. It's time we buried the dead, don't you think? Next message from Genevieve Aristide. Harlan, it's me again. If you want an apology, then I apologize. I was wrong. You were right. In any case, I want to be sympathetic, but the situation is urgent. I'm sending Mapes to take care of things since you seem reluctant to do what needs to be done. I hope you can find it in yourself to assist him. End of messages.
Hm. Też w zasadzie nic ciekawego coś nie dowiedzieliśmy. E, spodziewam się, że ten ojciec tej dziewczyny ma większy wpływ na całą sprawę zaistniałą w mieście, niż nam się wszystkim wydaje. Teraz powinniśmy odpalić chyba to drugie urządzenie i będziemy mogli pięknie zwiększyć moc. Właśnie chodzi. Cudownie. Enter the vault. Wejdź do schronu tym razem. <clears throat> Dobra, widzę tego kolesia. Zabiję go sobie. Hmm, dawno już nie strzelałem, wiecie? I kolejny poleciał dead. Co ty miałeś? Kołkownicę. Jak najbardziej. Akurat z kołkownicy korzystam. Tu mamy Kevlar, który zabierzemy. Coś jeszcze? Apteczka, którą jedną zużyjemy, jedną weźmiemy. Tutaj? Nie, tutaj nic nie ma. Udajemy się teraz już do tego schronu, do którego wszedł ojciec dziewczyny.
Alma's still in there. She has to be. Gotta find her before E C C decides to get rid of the evidence.
O, i właśnie, to jest ta winda, którą wam pokazywałem wcześniej, że najprawdopodobniej będzie głównym przejściem.
Lol. Tak jakby on... Boże! Znowu to gówno. Jeszcze nie trafiłem. Zdechnij wreszcie! Dziękuję. Dobra, połowa pocisków tak główinka poleciała. Żyjesz jeszcze? Wieprzu jeden.
You have to destroy this facility before he lets her out. There are four pylons. Damage the reactor cells, and you'll trigger a chain reaction. Blow the whole place to hell, where it belongs. If he lets Alma out, you have to stop him.
Mamy zapobiec uwolnienie Almie. W takim razie to, co my widzimy do tej pory, jest chyba tylko jej świadomością. Znajdź Harlana Wilda. No dobra.
I'm losing your signal. We may be out of contact from here on. Be careful of this Wade guy. God only knows what he's capable of.
Ja bym powiedział, że jeżeli ją uwolnimy, jeżeli on uwolni Almę, to wszystko zginie. No, zobaczymy, czy uda się zatrzymać szaleńca.
Release sequence initiated.
Harlan, nie bądź głupi. Harlan, co to jest? Dobra, musimy zatrzymać kolesia. Jeszcze będzie, będą nas chyba tutaj starali się powstrzymać. Jego wojska.
You still don't know, do you? What you are, why you're here.
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi. Mamy znowu te duchy cholerne. Dobrze, że przynajmniej padają po jednym strzale, to można je nawet...
What's the first thing you remember? What's your given name? Where were you born? You have no history.
Czyli co, twierdzi, że nasza postać jest bez historii? Bez wspomnień?
You and I were born from the same mother. You must have sensed it.
Gdzie jesteś? Powiedz mi więcej.
She cannot see in your mind, but perhaps you can see into hers. A life of waking from one nightmare, only to find herself deep in another. I will set her free.
Wybacz. Wow. Chyba właśnie kolesia zabiłem. Czy... Gdzie moja broń? Tak jest. Ubiłem gościa, Fettela. W takim razie te androidy nie powinny już działać. I tak jak powiedziałem wam, androidy nie działają. Bierzemy oczywiście tą broń. Świetnie. To jest, to jest znak, że faktycznie zabiliśmy kolesia wreszcie. Fettel nie żyje.
She was a very disturbed child. Terrible, debilitating nightmares, hallucinations, hysteria. She never had a chance at a normal life. It was Dissler who realized she was telepathic. He speculated that she was extremely sensitive to the negative emotions of people around her. We removed her from that chamber only twice. She was fifteen when the first prototype was born. She was supposed to be comatose, but she started screaming when we induced labor and didn't stop until the liquid filled her lungs. There are plausible scientific explanations for everything that followed, but I think it was really just a question of hatred. It is the way of men to make monsters, and it is the nature of monsters to destroy their makers.
Przerażasz mnie, Harlan. Co ci chodzi po głowie? Czyli to jest jakby jej ojciec w takim razie. Almy, Harlan.
System analysis commencing.
No moi drodzy, to już jest prawie końcówka gry.
They want to destroy her, but I think she's suffered enough. We put her in there two days before her eighth birthday.
Harlan, nie rób tego.
Error. No life signs detected.
She died six days after we pulled the plug.
Czym ona jest, Harlan?
Release sequence complete.
This is how it ends. Alma. Ah!
Okej, brzydka jak diabli jest. Cholera, Harlan nie żyje. Czy on zaczął procedurę uwolnienia? Ho, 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 chyba tak. Dobra, Alma uznała, że sobie wychodzi. W takim razie.
A w diabły, no. Dobra, ścigaj ją, chłopaku, ścigaj. Czy my ją musimy ścigać, niestety? No i co, znowu sekwencja z duchami? Ta. Wow, dużo was tu. Czy ja właśnie postrzeliłem coś? Nie, ale te duchy będą już właśnie przechodzić do naszego świata. Czego ja strasznie nie lubię. Są jakby jej urzeczywistnione koszmary. Tak naprawdę. Dobra, idziemy za światłem. Mam taką nadzieję, że ono nas poprowadzi i mamy... Yeah, kolejną znajdźkę. Świetnie. Troszkę się podleczę, to jest jedna apteczka. Ona potrafi materializować negatywne emocje osób, które są w pobliżu, dlatego była tak niebezpieczna. Dlatego ją zamknęli, prowadzili na niej badania. Chcieli ją powstrzymać. A Harlan uznał, że teraz jego córka zasługuje na wolność, że musi odpokutować ze swojej winy za to, co jej zrobił. No dobra. Rzuca na nas całymi hordami złych duchów. Wolę walić z pistoletu, bo zaoszczędzam amunicję, tą lepszą, jeśli będzie potrzebna jeszcze. Choć nie, nie pamiętam, czy byłaby potrzebna. Dobra, mamy coś uszkodzić. Destroy reactor energy. Nie. Na pewno będę musiał zwiększyć jakoś ciśnienie. Tak jest, tam na górze coś mamy zrobić pewnie. Jedziemy na górę. Pośpiesz się, pośpiesz się. Musimy wysadzić ten cały kompleks w powietrze. To, co jest bardzo fajne w Fearze, to fakt, że gra ma tak naprawdę kilku głównych bohaterów, którzy w kolejnych częściach się przewijają, bo w drugiej części prowadzimy już inną osobę, w trzeciej części chyba wracamy do tej osoby. Dobra, zwiększamy moc. Czy nie? Dobra, zniszczymy reaktory. I teraz wszystko się pogrąży w ciemnościach. Pięknie. O to właśnie chodziło. Wow. Dobra, uciekamy stąd teraz. No to diabła niezłą rzecz zrobiłem aktualnie. A tam mam iść czy tam? Wow! Jak one naparzają mocno.
No nie, <laughs> autentycznie teraz to niewiele widzę już. Te duchy są niebezpieczne. Alma, nie wygłupiaj się. Zostań tam, gdzie jesteś. Bądź grzeczną duchem, koszmarem. Musimy wrócić do głównego pomieszczenia. I stąd przede wszystkim uciekać. Nie możemy pozwolić jej się wydostać. Szybciej, szybciej. Bierzemy jeszcze tego informatyka ze sobą. Jeżeli będzie żył oczywiście. Gdzie jesteś, gruby gamoniu? O, pięknie. Kolejni goście. Damy radę. Dawaj, biegnij! Do windy i na samą górę. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Dawaj, dawaj, dawaj. Wszystko zaraz wyleci w powietrze. Musimy się jak najszybciej stąd wydostać.
He's alive. I just picked up his signal.
Dobra, ludziska, ale tutaj podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia już w ostatnim odcinku. Zagrajmy w Fear. Hejka!